Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie. No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na ludzi. Za późno, znów kogoś dopadły. Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Zanim co?
Zanim mnie wypędzono ze wsi.
Co takiego zrobiłeś?
Nic, jestem odmieńcem. Wybaczcie, nie chcę o tym mówić.
Też jestem odmieńcem.
Tak, ale innego rodzaju.
Jeśli to likantropizm, mogę pomóc.
Co?
Likantropizm, wilkołactwo. Załatwiałem już takie sprawy. To zwykle proste klątwy, które...
Syn dziedzica Florian i ja kochaliśmy się. Dieter nakrył nas w stajni. Mnie wygnano, a Florian się powiesił. Dziedzic zaczął potem pić, majątek podupadł. Ot, cała historia.
Przykro mi.
A, stare czasy. Miałem ci pokazać miejsce, gdzie znalazłem Nilfgaardczyków. Chodź.
Wiesz coś o tym gryfie?
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla...